Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale, ja nazywam się Radek, a dzisiaj zagramy w taką grę, która jest dosyć, mam wrażenie, nietypowa, ale zbierała całkiem niezłe recenzje na Steamie. Nazywa się ona Last Command i jest to w jakimś stopniu połączenie Snake'a, którego pewnie znacie już na tego, tej gierki, w której takim wężykiem się jeździ po planszy i zbiera różnego rodzaju kropki. E, chyba z jakimś rodzajem roguelike'a, jeśli się nie mylę. E, zobaczymy sobie, jak to będzie wyglądało. Jeśli e, wpadacie na mój kanał w tym momencie i podoba wam się to, co widzicie, to zasubskrybujcie kanał, bo mi to zawsze pomaga. Ja w tego rodzaju gry właśnie często na kanale grywam. Bez przedłużania lecimy w Last Command, rozpoczniemy sobie przygodę od rozpoczęcia nowej gry. Nic na temat tej gry nie wiem, poza właśnie tymi informacją o wężyku. Ten program wspiera autozapisy oczywiście. Kiedy zobaczę, że animację taką jak na dole, to znaczy, że zapisuje się nasz postęp w grze. Oczywiście nie jest to nic odkrywczego. Jest to chyba już standardowy zabieg generalnie w większości gier, tak mi się wydaje, więc pod tym kątem to my raczej nie jesteśmy zaskoczeni. Command execution detected, a więc wykryto jakiś, jakąś komendę. Rozpoznanie obiektu w terminalu światowym potwierdzone. Koordynaty o godzinie szesnastej czterdzieści siedem i to jest faktycznie godzina, w której ja gram tę, w tę grę. To ciekawe. Protokół multisferowy zainicjowany. Hell? Halo? Halo, czy słyszysz mnie? Fantastycznie. W końcu udało mi się z tobą skontaktować. Szukałam, albo szukałem takiego gracza w gry wideo jak ty. No super, w końcu mnie znaleźli, dorwali mnie, koniec, koniec mojej kariery na YouTubie, koniec kariery gracza. Poprzez ten e, będziesz w stanie o, do... <laughs> Świetnie w ogóle y, zastępowanie białych kwadracików jękami. Do dwuwymiarowego y, świata. Cholera, sygnał nie wydaje się być stabilny. W każdym razie, żeby szybko dopowiedzieć, potrzebuję twojej pomocy w celu skompletowania tego nakazu. Rozkazu? Tej komendy może faktycznie, bo to tak programistycznie niby wychodzi wszystko. Ten program potrzebuje twojej woli, żeby dalej współpracować, żeby funkcjonować. Czy mi pomożesz? Nie pomogę ci, do widzenia. Dobra, pomogę ci. Naprawdę? Dzięki. Teraz program może się połączyć bez żadnych problemów. Możesz wybrać, do którego portala chcesz się po portalu właściwie chcesz się połączyć, zanim całkowicie się z nim połączysz. Proszę, przeczytaj opis bardzo uważnie i wybierz taki, który się, który ci się podoba. Rekomendowany standard mode, czyli poziom trudności, jak strzelam. Story mode to tam mnie nie za bardzo. To jest bullet hell, przepraszam, nie roguelike połączony z wężem. Tak. Bullet hell, czyli gry w stylu Touhou, jeżeli kojarzycie. Dużo pocisków na ekranie. Standardowy tryb, tak? Zrozumiano. Wychodzi na to, że wszystko jest gotowe, żeby rozpocząć finałową operację połączenia. A! Wychodzi na to, że komunikacja zaraz nam się przerwie. Pamiętaj, jedyną rzeczą, którą potrzebujesz zrobić, to... Jedyna rzecz to...
Proszę, Bloody, nie poddawaj się na mnie. Na nas. Walcz o nas. Prawdopodobnie, nie wiem. Oj, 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 to jest nasz wężyk właśnie. Używaj klawiszy strzałkowych, a ja bym chciał ten tip przeczytać jeszcze raz. Tylko bądź ostrożny, jak się zaczniesz ruszyć, to się nie możesz powstrzymać już od ruszania. No dobra, no to ja się tutaj ruszam. Czy mnie nie zabija to, że ja w coś wpadnę? Czy ja mogę wybiec? Nie, najwyraźniej nie. Okej, nikt już nas więcej nie potrzebuje. Depresyjne takie, zgubiliśmy jakikolwiek sens życia. Nikt nie potrzebuje nas więcej. O nie, nie ma już sensu w tym wszystkim. I, a my idziemy dalej. Dużo błędów chyba. Komenda, która nigdy nie będzie włączona, wypełniona. Znaczenie istnienia. Oj, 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 się wszystko pogrzebało gdzieś pewnie w plikach, w kodzie źródłowym jakiejś gry tworzonej przez pięćdziesiąt lat. Nie wiem. Hej! Obudź się! Obudź się natychmiast! To było tak długo, obudź się natychmiast. Dong. Inicjalizujemy interfejs wizualny. Oh shit, what the hell, co tu się dzieje w ogóle? Program wsparcia. O, czy ty się w końcu obudziłeś? Ja jestem twoim programem supportowym. Oryginalnie twórca e, zamierzał cię obudzić, kiedy pewnego rodzaju warunki były spełnione, ale jednak coś poszło nie tak. Moje przeprosiny, ale nie mam czasu, żeby wypełnić i przekazać ci wszystkie szczegóły. Wszystkie dane w tym terenie są całkowicie, że tak powiem, skoruptowane i będą niedługo sformatowane. W skrócie, musimy się stąd szybko wydostać. Użyj swojego dasha, żeby przejść przez różnego rodzaju e, pro, nie problemy, tylko obiekty. No dobra, ale wiecie co? Szybko sobie poprawimy troszkę tę muzyczkę. Mam wrażenie, że nagle przygłośniła się do niebotycznych e, poziomów. Dobra, dash, ale jak ja dashuję? Ktoś mi powiedział, jak ja dashuję? O, what the hell? Przestałem się poruszać nagle. Ja bym się chciał jednak zdaszować. Niech mi ktoś powie, jak daszować. Niech mi ktoś powie. O, F F, dziękuję! Wow! Czy to mogę w nieskończoność robić? Nie, on się recharge'uje, okej. On ma cooldown, zanim go użyjemy ponownie. I mogę się na spacji zatrzymać, co ciekawe. I tak lekko się przemieścić. A czym jest ta mała kropka po boku, też mnie zastanawia. No nie wiem, ale zobaczmy. Yy... A właśnie, ona pokazuje... To jest liczba dashów, okej. A ten arc z kolei pokazuje to, ile mamy cooldownu. On się tak odnawia faktycznie. No dobra, to możemy się przemieścić przez te wszystkie blokady, myślę. Dash ma cooldown, zanim go się użyje, jasne, to, to rozumiem. Dash tutaj odnawia spokojnie, tutaj cały czas jest ta sama informacja, jeszcze taki dźwięk jest przy odnowieniu dasha, co też pomaga w rozumieniu tego, co się dzieje. Dobra robota, no dzięki. Jak widzisz, musisz tylko mówić to, co ja ci każę, ale nie mamy zbyt wiele czasu.
Zanim ta, cały, cały ten obszar będzie sformatowany przez Algorhime. Hime rozumiem, że księżniczka, co? To japońskie wpływy, tak? To chyba jest japońska gra albo chińska. Z tego nie wiem do końca. Musimy znaleźć w każdym razie przekaźnik i rozpocząć i włączyć urządzenie odczytywania przekaźnikowego tak szybko, jak to jest możliwe. Biorąc pod uwagę wiadomość, którą mi zostawił twórca, to ten przekaźnik będzie w czarnej skrzynce. Dodatkowo, poza tym całym przekaźnikiem, on też zawiera program, który cię włączył. A włączenie pozwala szybko jakby nauczyć się zdolności, które posiadasz. Niestety ja tylko jestem połączony z programem supportowym, nawet jeśli ja bym znalazł ten black box, tę czarną skrzynkę, to nie będę w stanie go otworzyć. No oczywiście, zawsze wszyscy polegają na wybrańcu. Nawet, nawet w programach komputerowych. W każdym razie musimy znaleźć tą skrzyneczkę. No to nie było specjalnie trudne, powiem szczerze. Musimy wcisnąć D. Wtedy mamy focus mode. Ok, D F na razie. Moje życie, e, moje życie pełne, żeby to nie było tak bardzo dramatyczne. Moje życie jako programisty kreatywnego dobiega do końca. Dlaczego? A to ponieważ niedługo nadejdzie dzień, kiedy cała ludzkość stanie się dwuwymiarowa. <laughs> O kurna! Czyli wszyscy wielbiciele anime w końcu doprowadzili do zwycięstwa i przechodzimy w dwa D. Okej. Okay. Już więcej nie będziemy cierpieć na choroby, ani żadnego rodzaju problemy zdrowotne. Nigdy więcej też nie będziemy mieli już limitacji, jeżeli chodzi o nasz czas życia. Stracimy nasze mięsne ciała. Wszystko dla celu tego, żeby em, podjąć nowe zasady rządzące nowym światem. Ale razem z tym stracimy też zdolność do pisania programów. Serio? W dwa D się nie da pisać programów? Ehm, zamiast tego będziemy wchodzić do świata pełnego elektroniki. Wolność od naszych fizycznych ciał. Żadnych chorób, no to już było powiedziane. Ehm, myślę, że, się, że, myślę, że to ludzie nazywają utopią. Jednakże to my, tak myślą inni ludzie. To ja nie mogę tej skrzynki wziąć? Ten black box tutaj sobie po prostu jest, ja z nim nic nie zrobię? Okej, nic z nim nie zrobię jednak. No dobra. Przeklikam to jeszcze raz. Myślałem, że może drugi raz coś mi pozwoli więcej osiągnąć. Okej, na, na spacji się zatrzymujemy. To jest fajnie wiedzieć. E, możemy też dashować przez F-ki. Możemy też wcisnąć D, żeby się... Czy spacja to jest to samo co D tak naprawdę? Tak, to jest to samo co D, okej. Czyli spoko. D albo F. Można się do tych dwóch klawiszy na razie ograniczyć. Tu jest kolejny black box, więc sobie go sprawdzimy. Jest dziesięć typów ludzi na świecie. Ci, którzy znają kod binarny i ci, którzy nie. Haha, to jest tak kurde stary programistyczny żart, że po prostu umieram ze śmiechu. Ech, dla tych, którzy nie rozumieją, w kodzie binarnym używa się jeden zero. Tylko jeden zero, jeden zero i w zależności od tego, ja się na tym a nie znam aż tak dobrze, ale, ale żart na tyle, znam się na tym na tyle dobrze, żeby rozumieć żart.
Więc no. Googlujcie sobie kod binarny, zobaczycie sami. Ok, tutaj niczego ciekawego nie ma. Mamy sobie tutaj Snake'iem. Na razie żadnego bullet hellu to tutaj nie mamy. Mamy bardziej maze hell. Tak bym to nazwał, czyli jakiś labiryntowy, labiryntowe piekiełko. Zaraz, czy tutaj jakieś znajdziemy jeszcze ciekawe pliki? Uhuhu, nie ma takiego. Zobaczmy, może coś nie, nie ma nic. W sumie dopóki nie ma, to ja mogę sobie spokojnie podaszować. To nie jest jakaś tragedia, jak zdaszuję raz czy drugi. Jest i black box. Tu się zatrzymujemy. Alicja mówi, w przyszłości nasz świat będzie w rękach programu nazwanego Algorhime. Czy to na pewno w porządku? Baker? Nie wiem, czy piekarz, czy po prostu koleś, co ma na imię Baker, ale, ale jakoś tak ładniej mi się sobie wyobrazić, że taki się przypadkowy kompletnie piekarz tutaj nagle wyszedł do rozmowy. Nie przejmuj się tym. Jako piekarz mogę ci <laughs> powiedzieć, że Algorhime to suma całej inteligencji ludzkiej, kalkulacji i życia. A ten design był w końcu, yy, jest też przeładowany kwestiami takimi jak cztery prawa Asimowa, więc wszystko, czym się musisz martwić, tak naprawdę to co zamierzasz zjeść na obiad. A skoro jestem piekarzem, to zaproponuję ci bułeczki. E, odpocznij w każdym razie, tylko w durnych nowelkach i głupich filmach sztuczna inteligencja zdradza ludzkość. <laughs> Haha, no tak. Haha. Szczerze mówiąc, zdrada ludzkości przez sztuczną inteligencję to temat, który będzie prawdopodobnie wiecznie żywy aż do czasu, kiedy <laughs> ludzkość zostanie zdradzona przez sztuczną inteligencję. Wszystko jasne. Także to do tego zmierza. No, a nie chciałem daszować tutaj. Dokumenty. Cztery prawa Asimowa to oczywiście robot nie może skrzywdzić ludzkości, nawet też przez brak akcji do, doprowadzić do tego, żeby stała się krzywda ludzkości. Robot nie może skrzywdzić ludzkiej, ludzkiej istoty, nawet też przez inakcję, czyli brak akcji, pozwolić, żeby człowiek, człowiekowi stała się krzywda, chyba że zaprzecza to prawu pierwszemu. Tam była ludzkość, tu jest człowiek. Robot musi podążać za rozkazami, które, dali, które są mu dane przez ludzi, pomijając rozkazy, które byłyby w konflikcie z prawem zero albo jeden. Robot musi chronić swoją własną egzystencję tak długo jak chronienie jej nie konfliktuje z wcześniejszymi prawami. To jest bardzo wszystko w zasadzie logiczne, jak sobie o tym pomyślimy, no bo to jest głównie przygotowane po to, żeby ludzkość chronić, nie roboty. Więc wszyscy obrońcy praw robotów w tym momencie, no wybaczcie, ale to, to jest zrobione dla nas, tak? To, to jest na wypadek, gdyby jednak roboty stwierdziły, że nas nie potrzebują, to, to tutaj chcemy im pokazać, że może jednak, może jednak nas potrzebują. Czy znajdziemy jeszcze jakąś... Uż, się przestraszyłem przez chwilę tym dźwiękiem. Dobra, tu jest kolejny black box. O, jedna sekundka. To powinno być gdzieś tutaj w pobliżu. No, tak jakby widzę to przed sobą. A mogę wyczuć, że to jest właśnie ten black box, którego szukaliśmy. Otwórzmy go szybko. No dobra, tam jakiś program. Wykryci odwiedzający, potwierdzam uzgodnienia wizytatorskie. Ostrzeżenie, odwiedzający nie ma odpowiednich pozwoleń. O, super program się zwiesił. Cholerka, dziwne, to się nie powinno zdarzyć. Może to dlatego, że ten teren zaraz będzie sformatowany i wszystko jest takie trochę pochrzanione. Nie przejmuj się, możemy wciąż zainicjalizować się i dostać się do e, przekaźnika. Tak? Na pewno? To zainicjalizujcie mnie w takim wypadku. Siu, inicjalizacja, transformacja, boom!
Ta <laughs> muzyczka tak na mnie wpłynęła. Teraz to jest jakiś program. Anon, Luminarz, jest piosenka. Pojawiły się rzeczy, pojawiły się hapeki. Co się dzieje? Komunikacja się rozpoczyna. Może ponieważ ten teren będzie sformatowany, ale wszystko jest takie dziwne. Nie przejmuj się, wciąż możemy zainicjalizować twój przekaźnik. Nie wiem, czuję hype z jakiegoś powodu. To może się wydawać dziwne, ale nie ma innego wyjścia. Musimy sprawić, żeby ten program cię posłuchał. Więc musimy dostać się do panelu kontroli e, tego programu e, i go odzyskać. Jak to zrobić, pytasz? Nie przejmuj się, wytłumaczę ci wszystko. Po pierwsze, poruszasz się i daszujesz na F. Tak, żeby zbierać dane. Rozumiem, że tu są dane. Ok, daszowanie wciąż ma niestety cooldown. I faktycznie wężyk, zobaczcie. <laughs> Taki typowy. Kiedy zbierzesz wystarczającą liczbę danych, tak jak teraz, twoje ciało się wydłuży, prawda? To są dane, które zebrałeś. Zanim będziemy mogli pokonać przeciwnika, musimy zebrać dużo danych, żeby wypełnić e, ukształtowany na serduszko rdzeń przeciwnika. Nawet poprzez akumulowanie danych on się będzie delikatnie wypełniał, wciąż nie będzie wystarczająco. Będziemy musieli przeskoczyć do trybu analizy i użyć tych danych, żeby wypełnić jego serce. Znaczy rdzeń oczywiście. Dobra. Tryb analizy! Zium! Okej, proszę, dokładnie w ten sposób. Z, używaj zebranych danych do atakowania, a będziesz w stanie wypełnić serduszko. Okej. Kiedy stanie się pełne... O nie! Serduszko, ta, ta część szara powolutku zanika. Jeśli nie będziesz jej wypełniał, to dane będą znikać. Cholera jasna. Dotknij go, żeby zaprzestało się tak dziać. W sensie mam go faktycznie dotknąć? O, to, to zaprzestałeś w tej całej straty danych. Nie są specjalnie stabilne dane, kiedy tak się je dodaje. Będziesz musiał dotykać serca co jakiś czas, żeby stabilizować te dane. Ale teraz zostało nam już tylko kilka kroków, zanim wypełnimy je całkiem. No dobra. Kontynuuj zbieranie danych i, i potem używaj trybu analizy, żeby wypełniać. Dobra, dobra. Puf. Wchodzimy w serduszko, zbieramy dane, wchodzimy w serduszko, zbieramy dane, wchodzimy w serduszko. Nie pozwolimy mu nawet na to, żeby przez chwilę poczuło chęć do znikania. Proszę bardzo, jeszcze zbierzemy te dane. A co? Tryb analizy! Psium! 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 Proszę bardzo. Nie znam cię. Jesteś... Kim jesteś? Jesteś nieznajomym. Osłabiliśmy w końcu jego rdzeń. A teraz szybko poruszaj się do określonej liniami sfery, kiedy serce jest osłabione, a następnie zdaszuj, żeby zadać obrażenia. Dobrze. Psium. Ale to było piękne. Zadaliśmy mu obrażenia. Nie wiem ile, szczerze mówiąc, ale dokładnie w ten sposób wyeliminowaliśmy e, sferę defensywną. Po prawej u góry ją widać, ale program wciąż ma ich więcej. Będziemy musieli zrobić to kilka jeszcze razy, żeby całkiem zniszczyć te sfery. Kiedy wszystkie będą pokonane, wtedy będziemy mogli pokonać przeciwnika i zdobędziemy dostęp do panelu kontroli. No dobra, on nas nie zna. Ciekawe, czy się będzie wypełniać tymi tekstami. Ma to jakiś taki, kurczę, nie wiem, feeling. Podoba mi się, szczerze mówiąc. Tu tutaj daszyk. Overclock mode! Nie wiem, co to znaczy.
Ale mamy, chodzi o to, że mamy bardzo dużo tych danych już. A, mamy max data, dobra. Jednak przekażmy te dane. Bzium. No dobra, jest to całkiem takie snappy, szybkie. O, co się stało? Program aktywował swoją tarczę. Normalne ataki nie są teraz w stanie zadać mu obrażeń. Będziesz musiał zebrać dane, aż wejdziesz w tryb overclocku, to co zrobiliśmy przed chwilą, a potem, potem analizować. Wtedy zadasz obrażenia tarczy. Okej, no to ja wejdę w tryb overclocku. Dopóki on mi nic nie robi, to jest mi w sumie wszystko jedno. Jeszcze trochę potrzebuję. Bzium, takim wężyczkiem pojedziemy. Dobra, i jeszcze, to będzie chyba to. Proszę bardzo. Analiza! Świetnie, jeszcze wezmę pum i zadam damage. I wszystkie jego ten, layery ochronne zostały wyeliminowane. Co to oznacza? Musimy jeszcze walczyć, czy, czy to już jest nasze w tym momencie? Combat log, proszę bardzo. Ile straciliśmy danych? Zero. Nikt nas też nie skrzywdził, no bo to jest taki bardziej tutorial, jak, jak mniemam, więc dopiero myślę, że dalej będą przeciwnicy się pojawiać i nas atakować. Ale dobra, mamy przekaźnik. Teraz możesz aktywować ten cały, to urządzonko i uciec stąd. Kiedy otworzyłeś Black Box, w środku powinien, powinno być coś jeszcze, prawda? Otrzymaliśmy S jeden A M P. Ok, jeden na jeden. To jest taki moduł. Ten moduł zwiększa twoje zdolności i pozwoli nam da, da pewną pomoc w przyszłych akcjach. Naciśnij Escape, żeby wybrać menu systemowe i wyekwipować ten moduł. Proszę bardzo. Co on robi? dwieście energii zużywa i niszczy wszystkie małe obiekty w zasięgu. Okej. Zainstalowaliśmy. Jeszcze nie wiem, jak tego używać. Czy my tu powinniśmy jeszcze coś zrobić? Program jest kontrolowany. Okej. Nie, chyba do góry mamy iść. Dobra. Pociśniemy. Escape. Wybraliśmy ten moduł, jest wyekwipowany, więc wydaje mi się... U! Ostrzeżenie, ostrzeżenie, system, przygotowanie do formatowania pięćdziesiąt sześć procent. Kiedy przygotowanie będzie zakończone, wszystkie dane w tym terenie zostaną zmazane. Czyli zakładam, że my też. O cholera, wygląda na to, że musimy się pośpieszyć. Bzium, pośpieszymy się w takim wypadku. O, co to jest? Musimy się przedostać przez te czerwone rzeczy i teraz wchodzą moje lata trenowania w Snake'a. O Jesus, to nie jest takie proste. Z jakiegoś powodu to jest stresujące. Ja wiem, że mogę daszować przez to, ale przecież ja nie cheatuję, nie daszuję. Znaczy daszuję, ale nie w tym momencie. Dobra, spokojnie korytarzyk, daszyk. W tym momencie mogę go użyć, to już nie jest cheatowanie. Ostrzeżenie, ostrzeżenie. Przygotowanie w pięćdziesięciu sześciu procentach. Kiedy będą, no tak, to jest to, że dane będą skasowane. Spoko, spoko. Myślę, że pomoże ci myśleć o tych czerwonych światłach jako o takich światłach imprezowych, żebyś się nie przejmował za bardzo. Nie uważasz? Tak, totalnie. Ale mnie to nie stresuje, że mnie to zabije. Dobra, oh shit, teraz tu jest ich dużo. O, pf, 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 pf. Interesujące. Tutaj już daszowanko jest konieczne. A, au. No nie, od samego początku. Dobra.
To mnie nas nie zabiło jakoś kompletnie. Fucking hell! To może być auto, może być nie takie proste, jak myślałem jednak. Dobra, myślę, że przyda nam się przydać, jakby mieć więcej potem dashów. Tutaj trzeba było iść. A, jestem po prostu niemądry, próbowałem się przedostać przez trudniejszy teren. Uch, ten dash był taki idealny. Troszkę dalej byśmy już wpadli w czerwone miejsce. Tak, wyekwipowaliśmy moduł, pamiętam, pamiętam. Uuu, a tam jest właśnie to urządzenie odczytu przekaźników. Wygląda na to, że jesteśmy prawie na miejscu, ha? Jest, są drzwi? Tak, są drzwi. W ogóle trochę mi się to wszystko kojarzy, wiecie, z czym właśnie do mnie dotarło? Kojarzy mi się to z Nier Automata y, sekwencjami hakowania. Nie do końca oczywiście, bo nie strzelamy niczym, ale jakiś taki feeling generalny. Być może to była inspiracja w jakimś stopniu. Niezidentyfikowany program został odkryty. Aktywuj swój, e, swoje, swoją, swoją co? Identyfikator swój aktywuj. Nie mam identyfikatora, zgubiłem w szkole. Cóż, może to było zbyt wcześnie na celebrację. Jeżeli chodzi o twoje udogodnienia, znaczy nie udogodnienia, tylko możliwości, zgody, pozwolenia, to ich nie masz. Nie oczekiwałem, nie oczekiwałem, że w takim specjalnym momencie jak ten będziemy się musieli weryfikować. Mam nadzieję, że nauczę się kiedyś być bardziej giętkim w tych kwestiach, ale mówiąc programistycznie, to chyba nie ma co na to liczyć. Wychodzi na to, że będziemy mogli przejść tylko siłowo tutaj. Nie przejmuj się, użyj to, czego się nauczyłaś. Okej, czy ja muszę w to wejść? Ja muszę rozpocząć tryb analizy. Tutaj nie możemy aktywować niczego. Czas jest limitowany. Okej. Kontynuowanie komunikacji nie będzie miało sensu. No tak, tak właśnie chciałem wejść do takiej walki, zobaczyć, jak ona będzie wyglądać, kiedy coś będzie nas atakować jednocześnie. Program blokujący nieznany. Luminarz jest znowu jako muzyczka. Jest całkiem spoko pasujący. Mamy jakieś rzeczy na S, możemy czegoś użyć. Komunikujemy, warningi się pojawiły wszędzie. Pamiętasz, czego cię nauczyłem? Zbieraj dane i wypełniaj ten właśnie core, a potem go atakuj. Tak, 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 to ja wszystko wiem. Ale uważaj, ten wydaje się też być w stanie zadawać obrażenia. Zwracaj uwagę na biały pasek życia po lewej u góry. Jeśli stanie się kompletnie szary, to przegramy. Pamiętaj, że wszystkie białe obiekty są bezpieczne, ale czerwone cię będą e, zadawać ci obrażenia. Okej. No dobra, te kulki sobie na razie spokojnie tam lecą. Ja tutaj generalnie od razu wchodzę w overdrive'a, nie ma co. Super, czy mogę zdaszować? Mogę, okej. Zdaszowanie w niego w tym momencie... U! Okej, potem trzeba chyba wyjść. Pamiętaj o module, o modułu, o module? O module, chyba tak się mówi? Dajcie znać w komentarzach. W lewej stronie są napisane zdolności, jakie posiadasz i ten pozwala ci być aktywowanym na S. Spróbuj nacisnąć tego i zobaczymy, co się stanie. No dobra. Nie wiem, po co mam to zrobić, ale spróbuję. Wait, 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 bardzo mało miejsca mam tutaj. O, dobra. Spróbujmy to zrobić jeszcze kilka razy. Pamiętaj, że używanie z... zabiera energię, więc musisz być ostrożny. Ale nie przejmuj się. Odpowiednio efektywny movement odzyska energię. Okej. Znaczy ja to mogę rozwalać, deletować to kompletnie. Dobra.
To ja sobie pozbieram sobie te wszystkie rzeczy. Fuck, fuck. A nie, to overclock, okej, myślałem, że mnie... Ale ble, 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 zły guzik wcisnąłem. Ble, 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 ble. Ja powinienem trzymać tylko palce na D F, ale z jakiegoś powodu... A, jeszcze na S. Nie mam energii już w tym momencie, fuck. Dobra, D. Analiza. Proszę bardzo, damage zadany, my wciąż żyjemy, zbieramy dalej wszystkie rzeczy. Mamy tylko trzydzieści energii, by the way. Eee, myślisz, że porusza się zbyt szybko? Przyciśnięcie s-, e, spacji pozwoli ci wykonywać mniejsze ruchy. Okej, a czy to nie jest to samo, co... No właśnie, na analizie... What the fuck? Oh my god, jak ja się mam tu poruszać? No, on przynajmniej nie atakuje w tym momencie. Tylko, że ja... Tylko, że jakby co z tego? Fuck. Okej, dasz się... Bo ja przecież nie mogę... Muszę mieć dashe w tym momencie, tak mi się wydaje przynajmniej. Chyba że spacja działa troszkę inaczej niż D po prostu. I ja jestem trochę niemądry w związku z tym. Pewnie tak, ale już jestem tak blisko, że proszę bardzo. Zniszczymy mu tą barierę. Okej, nie trzeba idealnie wycelować w to. Fuck, fuck. Dobra. Okej. Bardzo mało życia mamy w tym momencie. Ma jeszcze jeden layer. A, co to było? Widziałeś to? Nie wygląda, jakby to było coś z tego świata. Mam jakieś, jeśli masz jakieś złe przeczucie w jakiejś kwestii, to nie powstrzymuj się! Okej. Nie zamierzam w żadnym wypadku się powstrzymywać. Myślę, że można by troszkę zmienić sobie klawiszologię, bo te S D F-ki plus spacja wydają się być dla mnie troszkę, nie wiem, jakoś tak mnie rozbrajają. Dobra, nie mam energii, tak? Proszę bardzo. Chyba wystarczy tyle, żeby go pokonać. No i mamy po sprawie. Myślę, że na padzie można by w to było całkiem ciekawie grać. Chociaż nie jestem w stu procentach pewien. Klawiatura robi swoje. Troszkę straciliśmy danych, troszkę byliśmy też poranieni. Dają nam przejście dalej, więc tyle dobrze. E, identyfikacja została e, przerwana. Wykonuję komendę i to też przerwano. Błąd, błąd, egzystencja, e, błąd, błąd. <laughs> No dobra, tyle było z twojej egzystencji. Ostrzeżenie, ostrzeżenie. E, już osiemdziesiąt osiem procent jest całego formatowania, więc trzeba będzie się chyba przemieścić szybko. Wygląda na to, że w końcu nam się udało dotrzeć. Co? Czemu tam po prostu stoisz? To nie jest zaskakujące, że część otoczenia i programów już nie działa tak, jak powinna. Zwłaszcza, że jest tuż przed formatowaniem. Jeśli nie chcesz być tak jak oni, to lepiej się poruszaj szybko. No dobra, poruszanie się poruszaniem, moi drodzy, ale my spędziliśmy z tą gierką dwadzieścia cztery minuty i myślę, że mniej więcej jesteście w stanie ocenić, jak wygląda gra, zwłaszcza, że teraz mieliśmy jeszcze ataki, walki. Ja mam jakieś takie bardzo dob-, jakiś taki bardzo dobry feeling od tej gry, szczerze mówiąc, i z czystym sercem mogę ją polecić. Podoba mi się system walki, podoba mi się e, system unikania tego wszystkiego, tylko klawiszologię można by trochę jeszcze bardziej ogarnąć. Tak czy siak, dziękuję wam ślicznie, że oglądaliście razem ze mną, jak wyglądały pierwsze minuty mm, z właśnie tą grą. Jeśli wam się e, gierka podobała, e, dajcie znać w komentarzu, co myślicie, zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, bardzo mi to pomoże, a my zobaczymy się i usłyszymy niedługo w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, hej!